Z długiej serii reportaży Raport kanoniera wstrzeliwanej w latach 2007-2012 odpalamy kolejną salwę. Jak po dobrym wstrzeliwaniu przechodzimy wreszcie do ognia skutecznego, czyli do dziewiątego raportu Majówki kombatantów. Taki tytuł tego odcinka. Zapraszam na pokaz swego rodzaju teledeportacji wirtualnej w przeszłość konfraterów balistycznych Warszawy. Tak było, ale tym razem już się nie zmyło. Stąd, że wiarusy zawsze, także przed kamerą, stają dziarsko, w szyku i z szykiem. 14 maja 2008 roku. Także hej, wiarusie, udowodnij. Do boju!